Proszę Państwa, są takie dwa miasta w Polsce, które są oddalone od siebie kilkaset kilometrów, ale mimo wszystko, pomimo tej odległości, wiele je łączy. Między innymi to, że przepływa przez nie rzeka Wisła, tu i tu jest ulica Grodzka i oba te miasta kiedyś były stolicą Polski. Wiecie Państwo, co to za miasta? Kraków i Płock, dokładnie tak, proszę Państwa. Zgadza się i właśnie z tego pierwszego przybywam do Państwa. Cieszę się, że mogę dzisiaj być wspólnie z Wami tutaj na tym niezwykle ważnym wydarzeniu. Mogę być wśród ludzi pozytywnych, uśmiechniętych i ludzi, którzy wierzą w dobrą zmianę, która, wszyscy w to wierzymy, nastąpi już 25 października. Szanowni Państwo, już za moment wśród nas pojawi się kandydatka Prawa i Sprawiedliwości, całej Zjednoczonej Prawicy na urząd premiera Rzeczypospolitej Polskiej, pani Beata Szydło. Wiem, że już jest w budynku. To właśnie jej wystąpienie dzisiaj będzie taką osią naszego spotkania. Przedstawi podstawowe założenia programowe, jak i również, proszę Państwa, zaprezentujemy Wam naszą fantastyczną drużynę, która będzie ubiegała się o mandaty parlamentarne w nadchodzących wyborach w okręgu właśnie płockim. Wśród nas są oczywiście wszyscy kandydaci. Już za moment Państwu ich wszystkich przedstawię. Są również obecni parlamentarzyści, również ich powitamy. Proszę Państwa, no właśnie, już za moment pojawi się pani Beata Szydło i chciałbym, żebyśmy właśnie wielkim entuzjazmem tutaj na sali powitali ją mocnymi, mocnymi brawami, oczywiście wykrzykując oczywiście jej imię. Może spróbujmy wszyscy razem, dobrze? Kto zostanie premierem 25 października? Beata! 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 Tak, tak, proszę Państwa, przed nami wiele tygodni jeszcze ciężkiej pracy od 25 października. Wcale nie zaprzestaniemy, proszę Państwa, się starać, ponieważ mamy bardzo wielkie zadanie do wykonania, bardzo ważne zadanie do wykonania, zmianę Polski i stworzenia z niej miejsca przyjaznego dla wszystkich Polaków. Ale my się nie boimy, prawda? Damy radę! Damy radę! Damy radę! Trybuny, nie słyszę! Balkony, proszę bardzo, sami Państwo. My cisza, cisza Państwo. Dacie radę? Pomóżcie im! Damy radę! Damy radę! Dokładnie tak. A kto z Państwa ma chorągieweczkę Prawa i Sprawiedliwości i banery? Pokażcie w górę wszystko. Dokładnie tak, proszę Państwa. Pokażmy ten entuzjazm, bo to właśnie, proszę Państwa, tutaj są skierowane dzisiaj oczy wszystkich Polaków. Wszystkich Polaków, którzy będą oglądać to nasze dzisiejsze spotkanie w różnych relacjach medialnych. Pokażmy, że cieszymy się z Obecności naszej kandydatki na premiera pani Beaty Szydło. Cieszymy się na tę dobrą zmianę, która nastąpi już 25 października. No właśnie. Ja mam takie pytanie właśnie do Państwa. Dlaczego powinna nastąpić wreszcie dobra zmiana w Polsce 25 października? Kilka słów.
Bardzo dużo oczekujemy i chcemy zmian na lepsze. Wszyscy oczekują.
Oczywiście, że tak, no pani się troszkę spieszyła, ale ogromne brawa. Ogromne brawa tutaj dla pani w pierwszym rzędzie. To było nieprzećwiczone, proszę Państwa, ale właśnie chodzi o pewną spontaniczność. Dlaczego według Pana Prawo i Sprawiedliwość i cała Zjednoczona Prawica powinny wygrać te wybory 25 października?
Bo dosyć tego złodziejstwa.
Wstańmy, pokażmy się.
Musi to coś zmienić i to jak najszybciej, żeby w ogóle Polska nie popadła w jakieś nieszczęście większe.
Jakby pan zachęcił tych wszystkich, którzy się jeszcze wahają, którzy jeszcze nie podjęli tej ostatecznej decyzji, bo przecież my tutaj wszyscy jesteśmy przekonani co do tego, kto wygra te wybory, albo kto powinien wygrać, bo tego jeszcze nie wiemy, proszę Państwa, 25 października Polacy zadecydują, ale właśnie jak moglibyśmy jeszcze przekonać tych niezdecydowanych?
No, trzeba jeszcze jak najbardziej pracować coraz więcej, rozmowy prowadzić, jeszcze zachęcać do tego i przekonywać.
No właśnie, a dlaczego pan zagłosuje na Prawo i Sprawiedliwość?
Bo to jest jedyna partia, która może Polskę wyciągnąć z tego bagna.
I chociażby to jest jeden z argumentów, proszę Państwa. Chociażby dlatego. No właśnie, proszę Państwa, wszyscy na pewno w jakimś stopniu mniejszym lub większym jesteśmy zaangażowani w tę trwającą już od kilku dobrych tygodni kampanię parlamentarną. Kto się angażuje? Ręka w górę. Tutaj kandydaci, rozumiem, w pierwszych rzędach, ale zapytam Państwa tutaj z tyłu. Tutaj panie nam machają. Proszę bardzo, pani nam się bardzo ładnie przedstawi.
Ja się nazywam Aniela Rybnik.
Proszę. Proszę się pokazać wszystkim. Ogromne brawa dla pani. Pani Marylo, jak pani się angażuje w tę kampanię?
No, roznoszę ulotki. Jestem za PiS-em.
No i nam się to bardzo podoba. My również wszyscy wspieramy Prawo i Sprawiedliwość. Proszę Państwa, właśnie, chociażby w ten sposób należy roznosić ulotki, należy, proszę Państwa, rozmawiać, należy wywieszać banery. Trzeba się angażować, pomóżmy naszym kandydatom, pomóżmy i wesprzyjmy ich w tej walce o Lepsze jutro dla nas wszystkich, bo tak naprawdę, proszę Państwa, my tutaj wszyscy obecni mamy wspólne jedno marzenie. Wiecie Państwo, jak to jest w życiu prywatnym. Każdy z nas ma swoje mniejsze i większe marzenia, ale żeby je zrealizować, wyznaczamy sobie na tej drodze swoje cele. Powoli te cele realizujemy po to, by wreszcie dojść do tych upragnionych marzeń. Naszym wspólnym dzisiaj tutaj marzeniem jest właśnie Polska wartościowa, Polska tradycyjna, Polska oparta na tych samych wartościach, Polska nowoczesna, Polska, w której każdy z nas będzie mógł znaleźć miejsce dla siebie. Polska uczciwa i sprawiedliwa, prawda? Dokładnie tak, proszę Państwa. I my obecni tutaj wszyscy doskonale wiemy, że na te marzenia trzeba sobie zapracować. Sukces, zwycięstwo nie jest nam od tak po prostu dane. My wszyscy musimy się zaangażować w kampanię naszych kandydatów i poprzeć ich, pomóc im w pracy, w tej trudnej pracy w terenie. Bardzo często będziemy spotykali się z nieprzychylnymi głosami, z ludźmi, którzy mają odmienne poglądy. Ale my, Prawo i Sprawiedliwość i cała Zjednoczona Prawica, nie prowadzimy negatywnej kampanii. Przekonujmy do swoich racji, rozmawiajmy i zachęcajmy do tego, żeby zagłosowali ci ludzie, z którymi będziemy rozmawiać, na Prawo i Sprawiedliwość, bo to jedyna szansa na realną zmianę, na dobrą zmianę w Polsce, proszę Państwa. Damy radę? Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Wszyscy razem! Nie słyszę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Moi kochani, podnieśmy się teraz wszyscy! Wszyscy razem! Chwyćmy się za ręce! Chwyćmy się za ręce i wszyscy razem! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! To tutaj, proszę Państwa, jest ta pozytywna strona Polski. To tutaj, proszę Państwa, są ludzie, którzy chcą dobrej zmiany dla Polski. Wszyscy razem, czas na zmiany! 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 I o taki entuzjazm, o taką energię właśnie mi chodzi, proszę Państwa. Pokażmy to, że Płock dzisiaj żyje. Płock się cieszy z tego powodu, że to właśnie dzisiaj tutaj, pomimo tego, że kampania jest bardzo napięta, kalendarz jest nieubłagany, Każdego dnia nasza kandydatka pokonuje setki kilometrów po to, by spotkać się z każdym Polakiem, po to, by uścisnąć setki dłoni. Dzisiaj dotarła właśnie do Płocka. Czas na Płock! Dokładnie tak, proszę Państwa. Cieszymy się, że wszyscy Państwo dotarliście. Nie jestem rzecznikiem, ale przekażę oczywiście, że tak, do sztabu. Proszę Państwa, dokładnie tak, tu już jakaś przesyłka widzę. Przekażemy na pewno naszej kandydatce. Zachęcam Państwa do tego, abyście włączali się w kampanię, abyście również dzisiaj tą aktywnością, tą radością i entuzjazmem powitali panią Beatę Szydło tutaj na tej sali. Pewnie może być już troszkę zmęczona, ale dodajmy jej siły energii. Na pewno dużo łatwiej do Państwa będzie przemawiać, dużo łatwiej będzie się z Państwem jej właśnie spotkać. Proszę Państwa, już za moment oprócz wystąpienia pani Beaty Szydło będzie również wystąpienie naszych kandydatów, to znaczy wystąpienie, zaprezentują nam się ładnie na scenie nasi kandydaci do parlamentu, jak i również te osoby, które ubiegają się o mandaty senatorskie, pojawią się tutaj na scenie, będzie możliwość zobaczenia ich z bliska, a później również w kuluarach zamienienia kilku zdań, porozmawiania. Jest na to dzisiaj szansa, bo to właśnie oni dzisiaj są do Państwa dyspozycji. Ja proponuję, abyśmy może już teraz ich zobaczyli. Moi drodzy kandydaci, pokażmy się, powstajmy, pomachajmy ogromne brawa. Ludzie doświadczeni, nie tylko w samorządzie, ale również doświadczeni parlamentarzyści, nasi kandydaci z okręgu płockiego, z Płocka. Uśmiechnięci, zdeterminowani. Do tego, by zwyciężać, by nas reprezentować już po 25 października. Cieszymy się, że wszyscy Państwo jesteście razem z nami. Już za moment rozpoczniemy to nasze wyjątkowe, szczególne wydarzenie. Jesteśmy z Państwem, wspieramy Was bardzo mocno. No właśnie, pytanie może do Pana. Proszę się nam przedstawić ładnie. Kilka słów, dlaczego warto głosować na Prawo i Sprawiedliwość?
Bo mamy najlepszą kandydatkę na panią premier, czyli jest to Beata Szydło, najlepszy gospodarz i cieszymy się, że jest z nami w Płocku Marek Opioła, kandydat numer 2. Dziękuję.
Będziemy jeszcze reklamować jak najbardziej. Popytamy tutaj sąsiada. No właśnie, dlaczego Polska wymaga naprawy?
Szanowni Państwo, to, że Polska wymaga naprawy, to chyba każdy z nas tutaj wie, tak? Natomiast na pewno też i wiecie Państwo, szanowni, że Prawo i Sprawiedliwość ma najlepszy program, dlatego uważam, że PiS powinno dojść do władzy.
Dokładnie tak, proszę Państwa. Już za moment nasza kandydatka na premiera przedstawi nam program, jego najważniejsze założenia. Już za moment będziemy mieli okazję wszyscy się z nimi zapoznać, a potem oczywiście zaprezentuję całą swoją drużynę, drużynę Prawa i Sprawiedliwości, taką drużynę marzeń, Dream Team, który poprowadzi nas 25 października do zwycięstwa. Oczywiście, proszę Państwa, oni sami tego nie zrobią. Oni bez Was tego nie zrobią. Pomożecie? Damy radę! Damy radę! Najlepszy rząd na tej sali, proszę Państwa, muszę przyznać. Najbardziej zorganizowany. Obejrzyjcie się Państwo. Wszyscy razem, super! O to chodzi, o to chodzi! Damy radę! Damy radę! O taki właśnie entuzjazm nam chodzi. O to, abyśmy dzisiaj wszyscy razem pokazali tę energię i wolę zmiany władzy w Polsce. Liczymy na Państwa bardzo mocno. Pokażmy to, zarażajmy tym entuzjazmem i tą pogodą ducha wszystkich tych, którzy nas będą oglądać, albo tych, którzy jeszcze są niezdecydowani i nie wiedzą, na kogo zagłosować. Inni nami straszą. Nie pozwólmy, aby nami straszono. Pokażmy pozytywną twarz Prawa i Sprawiedliwości, bo przecież taką wszyscy mamy. Ja tutaj nie widzę słudasów dzisiaj, widzę ludzi uśmiechniętych, ludzi pozytywnych, ludzi, którzy wierzą w dobrą zmianę dla Polski. Damy radę? Damy radę! Wstajmy jeszcze raz, wszyscy razem, za ręce! Damy radę! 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 Dokładnie tak, a jak popracujemy, proszę Państwa, postaramy się, to 25 października co? Zwyciężymy! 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 Sukces Polski to sukces nas wszystkich i ona o tym wie, proszę Państwa, najlepiej. Kandydatka na urząd premiera Rzeczypospolitej Polskiej, pani Beata Szydło, jest wśród nas, wszyscy razem. Beata! Beata!
Kandydatka na urząd premiera Rzeczypospolitej Polskiej, pani Beata Szydło, jest wśród nas. Setki kilometrów pokonała, proszę Państwa, po to, by wspólnie z nami tutaj w Płocku zakończyć dzień. Specjalnie dla Państwa przyszła premier rządu polskiego, pani Beata Szydło. Witamy Ciebie! Witamy Ciebie! Witamy Ciebie! Witamy Ciebie! Niesamowita atmosfera w Płocku! To właśnie Beata Szydło poprowadzi nas do tego upragnionego zwycięstwa już 25 października. Wspólnie z panią Beatą Szydło. Damy radę? Jest z nami pani Beata Szydło! Niestrudzenie pokonała setki kilometrów. Niezmordowana! To właśnie ta energia Państwa, ten optymizm niesie ją przez każdy kolejny metr trasy, którą pokonuje. Dziękujemy Państwu! Kto zostanie premierem Polski po 25 października? 25 października zwyciężymy, prawda? Pani Beata Szydło, kandydatka na urząd premiera Rzeczypospolitej Polskiej.
W Płocku, proszę Państwa. A ten dzień nie był łatwy, oj nie był, zaczął się bardzo wcześnie. Pani Beata Szydło już o 5:30, proszę Państwa, ciężko pracuje. O 5:30 spotkała się na szychcie, na zmianie górniczej z górnikami przy kopalni Bytom. Była również w Żyrardowie, w Gostyninie, a teraz jest właśnie z Państwem tutaj w Płocku. Witamy Ciebie! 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 Tłum oszalał, tłum oszalał. Bardzo Państwu dziękujemy. O to właśnie chodzi. Taka właśnie będzie Polska po 25 października. Radosna, pełna nadziei i optymizmu. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. Proszę Państwa, ale zanim na dobre rozpoczniemy nasze dzisiejsze spotkanie i nasza kandydatka na urząd premiera Rzeczypospolitej Polskiej zabierze głos, chciałbym, żebyśmy jeszcze na moment powstali i tradycyjnie, abyśmy rozpoczęli to spotkanie wspólnym odśpiewaniem hymnu państwowego. Do hymnu. Po hymnie. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Szanowni Państwo, zanim oddam głos naszej kandydatce, jeszcze pozwolę sobie przywitać parlamentarzystów ziemi płockiej. Bardzo serdecznie witamy byłego ministra Skarbu Państwa, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Wojciecha Jasińskiego. Ogromne brawa. Witam również pana posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Marka Opiołę. Pana Roberta Kołakowskiego. Pana Macieja Małeckiego. I wszystkich pozostałych kandydatów ubiegających się o mandaty w okręgu płockim. Ogromne brawa, pokażcie się Państwo. Bardzo serdecznie witam również senatorów ziemi płockiej, pana Marka Martynowskiego i pana Jana Marię Laskowskiego.
Proszę Państwa, sukces Polski to sukces nas wszystkich, ale mało, znaczy nikt tak bardzo jak my nie wie o tym, proszę Państwa, że na ten sukces trzeba sobie zapracować. Trzeba pracować. Praca, a nie obietnice i właśnie z tym hasłem idziemy do wyborów 25 października. Ale coś więcej na ten temat powie nam nasza kandydatka na urząd premiera, pani Beata Szydło. Ogromne brawa!